Witam Was serdecznie w szybkiej akcji na ciosie prostym, czyli podsumujemy sobie to, co działo się w ostatnim tygodniu, jeżeli chodzi o sporty walki. Nie będzie tylko o M M A, ale warto powiedzieć też o tym, co działo się zaraz po gali U F C trzysta pięć, no bo ona w sumie e, przejęła większość wiadomości, które e, były istotne w ostatnim tygodniu. Robiłem jej długie podsumowanie, no bo przecież Israel Adesanya nie wygrał z Dricusem Du Plessisem, więc wokół tej walki też bardzo dużo info. Zrobiłem o tym długie podsumowanie, które znajdziecie na kanale, a zanim przejdę do przeglądu tygodnia, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, możecie go też wspierać, lajkujcie i komentujcie też to, co tutaj e, mówię. Żeby przejść bardzo świeżo z tego, co wydarzyło się w U F C Apex, warto powiedzieć, choć cała karta e, główna tak naprawdę ostatniej gali, tej mniejszej, nienumerowanej U F C bardzo dobra, warto powiedzieć o wydarzeniu głównym, o main evencie, czyli o pojedynku e, Jareda Cannoniera z Caio Borralho, bo Caio Borralho staje się właśnie dysruptorem wagi średniej i ktoś taki jest bardzo potrzebny. Wiemy, że nie możemy już w, tej, w tym kontekście liczyć na Israel Adesanya, ten przegrywający z Dricusem Du Plessisem, ale też Dricus Du Plessis może nie będzie długo dominował. Nie wiemy, co będzie w walce Roberta Whittakera z Khamzatem Chimaevem, nie wiemy, co wydarzy się pomiędzy Nassourdinem Imavovem a Brandonem Alanem, więc potrzebny jest jeszcze ktoś, kto trochę w tej kategorii wagowej zagotuje i nim właśnie jest Caio Borralho, uczący się tak naprawdę z walki na walkę, podkręcający striking, niesamowite umiejętności grapplerskie i bokserskie, właściwie mm, stawiający mu się Jared Cannonier, bo Jared Cannonier jest przecież bardzo dobrym fighterem, ale jednak w większości dominujący Caio Borralho, który wyzywa do pojedynku Dricusa Du Plessisa i chociaż jest bardzo kolorową postacią w tej kategorii wagowej, Dricusa na pewno nie dostanie, ale bardzo dobrym pojedynkiem, myślę, byłby pojedynek z Israelem Adesanią. W karcie społeczności możecie też głosować. Zrobiłem głosowanie, który z fighterów e, takich najbliższych powinien walczyć z Caio Borralho, ale myślę, że zestawienie z Israelem Adesanią jest bardzo ważne, bo wystarczy jedna lub dwie walki, żeby Borralho był tutaj e, fighterem, który będzie pretendentem e, o pas i może faktycznie wreszcie będzie mógł wtedy z Dricusem e, Du Plessisem zawalczyć. No tak jak mówiłem, tego już nie będę dłużej e, podsumowywał. Ostatnio tak naprawdę przegrał swój pojedynek Israel Adesanya. Mówi się o tym, że e, Israel Adesanya jako ten fight, jako ten fighter, który jest elitarny, który jest dominujący w swojej kategorii wagowej, może troszeczkę się skończył. Jest na pewno tego wina trochę tego, że walczył bardzo długo, bardzo długo dominował w tej kategorii wagowej, ale też pewnie ma w swojej głowie trochę inne rzeczy do e, zrobienia niż tylko e, walczenie w oktagonie i próbowanie wyrwania pasa Dricusowi Du Plessisowi. Poza tym sam powiedział, że jeszcze się nigdzie nie wybiera, rękawice ściągnął tylko w oktagonie po walce, nie dlatego, że przechodzi na emeryturę, ale dlatego, że chce e, troszeczkę, że inaczej, że te po prostu rękawice są tak ciasne, że musiał je po prostu zdjąć. Jego ręce były dość opuchnięte od bicia po głowie Dricusa Du Plessisa, który pod tymi ciosami w ogóle nie chciał paść i powiedział, że zostaje w oktagonie, że zostaje w U F C, na razie nigdzie się nie wybiera. Myślę, że właśnie pojedynek z Caio Borralho, który wygląda tutaj na nową gwiazdę wagi średniej, byłby ciekawy, zwłaszcza że Adesanya mógłby się odbić, jeżeli wygrałby z Caio Borralho, ale wydaje mi się, że Borralho może ten pojedynek wygrać i jeszcze mocniej zbudować swoją renomę w tej dywizji, no bo Jared Cannonier był na razie takim e, pierwszym krokiem. Warto pewnie też wspomnieć, że bardzo długi maraton Polaków. Chyba nie było nigdy tak, że w trzy weekendy tak naprawdę z rzędu, jeżeli chodzi o U F C, mieliśmy walki e, Polaków i niestety żaden z naszych Polaków nie wygrał. Nie wiadomo, co tak naprawdę dalej z Michałem Oleksiejczukiem, nie wiemy też, co dalej z Mateuszem Gamrotem. To oczywiście nie są żadne końce kariery, ale ta droga do pasa, droga do topki w przypadku Michała Oleksiejczuka, no i znowu wspinanie się tak naprawdę do top trzy przez Mateusza Gamrota może być jeszcze trochę wydłużone i tutaj naprawdę my jako fani musimy uzbroić się w cierpliwość. Jeżeli mówimy cały czas o U F C, dużo wywiadów oczywiście potencjalnie z fighterami, którzy będą walczyli w Abu Dhabi i w Las Vegas podczas U F C Noche. No i U F C Noche praktycznie, no dobrze, może nie praktycznie, bo prawie do tego nie doszło, ale prawie wykolejone <laughs> przez Meraba Dvalishvili, który pokazał w social mediach rozcięcie sparingowe. Wkurzony oczywiście Sean O'Malley, który powiedział na Twitterze, dyplomatycznie teraz to tu oczywiście tłumaczę, żeby Merab się nawet nie myślał o tym, że chce się wycofać z tej walki. Z kolei bardzo wkurzony Dana White na konferencji, który ja nie widziałem chyba, żeby był aż tak striggerowany i żeby używał takich wyrażeń w kwestii swoich zawodników. Powiedział, że są idiotami i kretynami, że w ogóle jak można wrzucić, w ogóle wrzucać różne rzeczy do social mediów, a co dopiero rozcięcie, które może zahamować ogromne wydarzenie, jakim jest U F C Noche, bo przypominam, Merab Dvalishvili i Sean O'Malley walczą w walce wieczoru tego eventu. I trzeba sobie z tego zdać sprawę, że przy budowaniu takiego dużego wydarzenia, jakim jest U F C Noche, w które w The Sphere wpakował już prawie dwadzieścia milionów dolarów Dana White, jeżeli chodzi o samą produkcję tego wydarzenia, no wykolejenie go w taki konorowy sposób, jak Conor McGregor ostatnio wykolejał e, wydarzenia, no byłoby bardzo dużym problemem nie tylko dla Dana White'a, ale też dla wszystkich, którzy są e, związani finansowo, czyli dla shareholderów i też dla tych, którzy przy tym wydarzeniu tak naprawdę pracowali, bo jakakolwiek minimalna zmiana w produkcji te, tego eventu, w tym jakie, jak wyglądają zwiastuny, jak wyglądają teasery, jak wyglądają powtórki przy takiej maszynie, jaką jest The Sphere, to po prostu ogromne koszta. W sensie Merab Dvalishvili wypadając na przykład z takiego pojedynku może kosztować U F C dużo więcej niż oni już tak naprawdę dali na produkcję U F C Noche. Jak mówimy też o U F C Noche, to pojawiły się oczywiście nowe stroje, wszystkie nawiązujące dla zawodników w kartach głównych, wszystkie nawiązujące do Dnia Niepodległości Meksyku, bardzo ładnie pokazujące dziedzictwo historyczne tego, jak wygląda ten kraj, ale też tego, jak no ono się odnosi trochę do takiej historii wojowniczej tego, tego terenu i tego, jak mocno w sportach walki zapisują się przecież zawodnicy z Meksyku. A jak mówimy o dalszych wydarzeniach, no to oczywiście U F C trzysta osiem, tam też bardzo dobra karta, przypominam, Khamzat Chimaev, jeżeli chodzi, jeżeli mówiliśmy wcześniej o wadze średniej, no to follow-up Khamzat Chimaev i Robert Whittaker, ale do tego też oczywiście Ilia Topuria i Max Holloway, co może być prawdopodobnie najlepszą walką w ogóle, potencjalnie oczywiście na razie, w tym roku, jeżeli chodzi o U F C. No i Topuria ostatnio wypowiadał się dla M M A Junkie, powiedział, że no to jest bardzo duża szansa, ale on absolutnie nie myśli o tym. Trochę podobnie do Dricusa, jak wypowiadającego się na konferencjach, z szacunkiem oczywiście o O'Malley'u, z szacunkiem oczywiście o Hollowayu, ale jednocześnie mówiący, że on sobie w ogóle nie wyobraża tego, że on w tych pojedynkach przegra, że one nie skończą się e, przez knockout i w ogóle powiedział coś takiego, że jeżeli Max Holloway znowu będzie pokazywał na środek e, oktagonu i będzie chciał z nim iść na wymianę bokserską, to on jest tak naprawdę najlepszym bokserem w U F C i radzi, żeby, e, cytuję teraz, e, Max Holloway ubrał sobie kask, bo inaczej po prostu e, Topuria urwie mu e, głowę. Trochę jest tak, że Max Holloway, biorąc ten pojedynek, nie ma nic do stracenia. Pas B M F nie jest na szali, tutaj dużo ryzykuje Ilia Topuria, ale jest też fighterem, który stardom i, hy-, i hype train e, Topurii może wykoleić już na pierwszej obronie pasa. Z kolei Ilia Topuria jest zawodnikiem, jakiego już dawno nie było, chyba od czasów Volka, a przecież Volkanowskiego pokonał, który jest w każdej kategorii istotnej, jeżeli chodzi o wagę piórkową, bardzo dobry. Bardzo dobry boks, niesamowita wytrzymałość, bardzo dobra wydolność i niesamowita eksplozywność. To są takie cechy, które powodują, że Ilia Topuria, kiedy składa to wszystko do kupy, no to staje się bardzo niebezpiecznym fighterem, dokładając jeszcze świetny grappling i zapasy, których zazwyczaj poza Volkiem featherweighti nie mają, jeżeli mają właśnie na przykład umiejętności strikerskie. Bardzo elektryzujący, ekscytujący pojedynek. On już tak naprawdę na jesień, więc za chwilę, jak tylko będziemy przechodzić przez kolejne gale numerowane, no to już dojedziemy do walki z Ilią Topurią. A, myślę, że co do Topurii jeszcze kilka ciekawostek. Podpisano w U F C już jego brata, więc ta e, taka można saga rodowa zac-, powoli się zaczyna, jeżeli chodzi o Topuriów. Jeżeli Topuria oczywiście wygra e, sw-, swoją pierwszą obronę pasa, bo tak z tego dziedzictwa po prostu nic e, nie będzie. Został też współwłaścicielem W O W F C, czyli Way of Warrior Fighting Championship. To jest największa organizacja hiszpańska, jeżeli chodzi o M M A. Powiedział, że jego wkład nie jest tylko taki, że Promuje tę galę, czy tą organizację swoim nazwiskiem i w swoich social mediach, ale jest też doradzającym, konsultującym człowiekiem, jeżeli chodzi o tę organizację, więc bardzo dobrze. Zaczął, e, znaczy wstawił tak naprawdę na mapę M M A flagę e, hiszpańską, oczywiście z pochodzeniem gruzińskim, ale te, to rozwijanie sceny hiszpańskiej jest bardzo istotne, no bo poza Marvinem Vettorim z Włoch i no i właściwie tylko Topurią nie mieliśmy dużych nazwisk, a już w ogóle nie mieliśmy mistrzów, którzy byli z Hiszpanii właśnie albo, e, albo z Włoch, więc to bardzo, bardzo dobrze, jest to bardzo też ciekawe, że nowe kraje dochodzą do tej mapy e, takiego elitarnego M M A. Z różnych ciekawych spekulacji, podobno Henry Cejudo i Demetrious Johnson, czyli dwóch swoich największych w sumie przeciwników, jeżeli chodzi o ich własne kariery w U F C w wadze muszej, mają zamiar wrócić do M M A. No, trzeba trochę przyznać, że waga musza troszkę stoi w miejscu, nie ma tam dużych nazwisk. Brandon Moreno raczej nie będzie już tej kategorii wagowej mocno kręcił, nie będzie jej też, nie będzie też przeszkadzał Pantoży, od którego się przecież odbył, Dimi-, Demetriousa Johnsona. Deivesona Figueiredo już nie ma w tej kategorii wagowej, poszedł do wagi Koguci, z której zresztą bardzo dobrze sobie radzi, więc ciekawy jestem, czy, bo Pantoja też mówił, że dla niego marzeniem byłoby, żeby Mighty Mouse z nim kiedyś zawalczył, bo no wiadomo, Mighty Mouse jest jednym z goatów U F C, a już na pewno jednym z najwspanialszych fighterów, jacy byli w kategorii muszej, więc Alexandre Pantoja byłby idealnym przeciwnikiem dla Mighty Mouse'a, tylko pytanie, czy Dana White, który mocno nie doceniał też i czasami się przepychał biznesowo z Demetriusem Johnsonem, będzie chciał go z powrotem wciągnąć do organizacji. Z kolei Henry Cejudo uważa, że cały czas jest e, brany, cześć, e, cały czas jest brany pod uwagę e, w kwestii walk w U F C, no i zobaczymy też, czy będzie w stanie w ogóle z powrotem do tej kategorii wagowej wrócić, ale też czy ktokolwiek mu tak naprawdę z organizatorów na to pozwoli. No i mały odskok, bo myślę, że to nazwisko jest dosyć istotne. Jeżeli wydaje wam się, że w, w sportach walki czy w M M A naprawdę widzimy czasami, mm, widzimy czasami dziwne, rozkojarzam się, bo cały czas głaskam psa, widzimy dziwne rzeczy, to Mayweather i Gatti trzeci, bo tak nazywa się ten bokser, to jest w ogóle krewny słynnego nowojorskiego, ale dobrze pamiętam, nie chicagowskiego mafioza Gattiego, Gottiego. Krewny, walczyli ze sobą w meczu towarzyskim. W sensie to był, to był pojedynek bokserski pokazowy. No i a propos dziwnych rzeczy, w trakcie tego pojedynku Floyd Mayweather wygrał. W, w ogóle Floyd Mayweather wygrał ten pojedynek, czyli no, jest to oczywiście pojedynek ym, pokazowy, więc nie ma w nim, y, nic się nie stanie z jego czystym rekordem. Przypominam, Floyd Mayweather pięćdziesiąt wygranych, zero przegranych, ale chodzi o to, że w trakcie pojedynku Floyd Mayweather y, został upomniany, że uderza Gottiego w tył głowy, zaczął się kłócić z sędzią. Finalnie doszło do sytuacji, w której Floyd Mayweather zwolnił sędziego w trakcie jego pracy z ringu, przywołano nowego sędziego i tak dokończono to starcie. No, Wydaje się, że nie widzieliśmy już tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o sporty walki, ale nawet na tak wysokim poziomie. W przypadku takich dużych nazwisk jak Mayweather junior i Gotti zdarzają się nawet takie rzeczy. Dlaczego ten pojedynek został zorganizowany? Ponieważ dużo wcześniej w karierze Mayweathera ci dwaj panowie się starli, ale to ta walka nigdy nie, nie doszła, nie doszła finalnie do skutku, ponieważ na, w czasie, w czasie tego pojedynku obie załogi doprowadziły do incydentu w ringu, doszło do, e, po prostu do bójki pomiędzy obu, o, i sk- zarówno składem Mayweathera, jak i składem Gottiego, więc ta walka została e, unieważniona i nie została nigdy zakończona. I tą ciekawostką na koniec sobie e, szybką akcję, trochę dłuższą w sumie dzisiaj, e, zakończymy. Przed nami kolejny mały Fight Night. Ja pewnie będę go podsumowywał w szybkiej akcji, chyba że wydarzy się coś niezwykłego, to będę to przesuwał na e, oddzielne filmy, a tak pewnie będziemy powolutku zbliżać się do gal numerowanych. No i też oczywiście regularnie będą tutaj zapowiedzi i analizy, więc pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, lajkach i komentarzach i słyszymy się w następnym materiale.